Ja wiele rzeczy nie widzę. Czyli co, jakbyś ty nie przyszedł, to bym nie mógł wyjść?
Ale my nie umiemy czegoś.
Mhm.
<laughs> Zajebiście, kurwa.
Tak. Ała.
<laughs> Idę do IQ.
No tutaj rzeczy czasem biją, trzeba uważać.
Biją. Kurwa, kaktus, ty kurwo!
Kuktas.
Kurwa, ty kurwo. Dobra. Siu? Dobra, nie są książkami na górze. To tak było od zawsze?
Boże, jakie ja mam lagi.
No nie. Ty gdzie mnie wywaliło w ogóle?
Coś jakoś... Jak się wbiłeś, kurwa, w ścianę!
Ej, ja wiszę. Ja wiszę. Ej, powiesili mnie.
Ej, to jest mój pierwszy frag dzisiaj, ja grałem od jakiejś godziny.
Ej, guys, powiesili mnie.
No to teraz powiedz, czy twój przyjaciel też jest tutaj w pobliżu, czy jednak mam iść na dół?
<laughs> Ja pierdolę. Ja pierdolę.
O nie.
Ja nie mogę, kurwa.
Czekaj, ja po tobie chodzę?
To jest POV Admiros po prostu.
Ja pierdolę.
Ruszyłeś się, widziałem, jak się ruszasz.